Dzień dobry. Dzisiaj robię swoje niespełnione marzenie z ostatnich 2 lat, czyli Wielką Górę Nosal.
Jeszcze na łyżwach.
Kasa zamknięta, ale idziemy. Godzinka przed nami marszu. Proszę pani przodem. Mijamy zamkniętą kasę biletową. I do góry. Po schodach pewnie czekan się przyda za chwilę. <laughs> No. Pierwsze skały. O, stąd fajnie widać zaporę. Temperatura jest na plusie, więc nie trzeba się tak grubo ubierać jak wczoraj. Fajne skałki. Teraz trasa po kamieniach. Jest jak na Giewoncie ślisko.
O, tutaj, o, jak śliski. Polerowany.
I dalej zygzakami. Powolutku do góry. Proszę. Widok na Zakopane. Cały czas jakieś schody. Trochę duże kroki tu trzeba robić, ale do przejścia. Jak na razie uważam, że to fajna trasa rozgrzewkowa.
Uuu.
Fajnie. Widok na Kuźnicę, na kolejkę, na punkt przesiadkowy kolejki, Kasprowy. Fajnie. O, Kopa Kondracka w chmurach lekko tam wystaje. Krzyż na Giewoncie widać. Spoko, nie? I Zakopane. Piękna hala. Ależ cudowna hala. Jaki dach. Co tam? Góry. A tam jest Wielka Krokiew. Widać trybuny, światła, halogeny. O, fajne te skałki tutaj. Cały czas jakieś takie miejsca widokowe.
Fiu, fiu, fiu. Jest widoczek. Tam robisz króla lwa na tej skale?
Tak jest.
No to dobra, zapraszam. Widok spoko. Skałka do zdjęć idealna. Jak się ktoś nie boi wysokości. Parę metrów na dół jest.
Nie, już za późno. Czas minął, tak.
Kolejne miejsce widokowe. Co kawałek. Skałki. No ale powiedzmy, że to wszystko jest to samo. Przed chwilą tam. Teraz tu. A jeszcze będzie zaraz tam. O, dobra, czas w drogę. Pokaż, jaka dobra. A, bez cukru.
Sama zrobiłam.
A. Nie, widok niby ten sam, a cały czas troszkę wyżej. Troszkę inne skały na pierwszym planie. Fajne skałki. Była sesja fotograficzna na skale. No, nie na szczycie, ale prawie. I dobrze, bo trochę wieje, niebezpiecznie jest. Giewont, Kopa Kondracka, suche czuby i Kasprowy zasłonięty drzewem. Idziemy do góry. Sesja zdjęciowa zakończona. Proszę, ktoś tu siedzi. Wow. Można pokontemplować. Fajna, malownicza trasa dla ludzi, którzy nie mają w ogóle kondycji. Oto po prostu się robi. Poza tymi schodami na początku z palcem w nosalu. Dużo wiatrołomów, poprzewracanych drzew. Także nie ma takiego mordoru w tym lesie. Ale też czuć wiaterek. 3 minuty temu byliśmy na skałach i mówiłem, że ludzie fajnie sobie tutaj stoją na skale. I my też już tu jesteśmy. I następna dziura. Ale to mijamy już, bo ile można.
Chyba to już tu.
Tak, tak. Bajeczka. Pach i selfie szał.
Tu się wdrapałaś na samą górę, na Nosal. Herbatka na Nosalu. Z widokiem na Zakopane. Z widokiem na Giewont. Z widokiem na Świnicę. A jak? Tam siedzą ludzie, tam byliśmy przed chwilą. I mówiłem, że ludzie stoją, fajny widok. I my też tu stoimy. Na szczycie. Kurde, jakiś wiatr taki dziwny. Trwa selfie szał na Nosalu. My już jesteśmy po naszym selfie szale. I teraz pora ruszać tam dalej. Obejdziemy tą górę i zejdziemy do Kuźnicy. Jak podobało się? Mhm, no to mhm. No, troszkę asekuracji. No, zejście po schodach. A i teraz to już będzie raczej spokojnie na dół. Na tym zejściu tutaj to akurat o tej porze roku raczki. To jest dobry pomysł. Na spokojnie się wtedy idzie. Nosalowa Przełęcz. Proszę, Kuźnice, nasza trasa. Pół godzinki i będziemy w Kuźnicach. Taki mostek, takie schody, jak dla konia. No i tam byliśmy na Nosalu. <clears throat> Tamtędy żeśmy wchodzili. No i tam kupa ludzi teraz. Czerwone kurtki, żółte. Nie no, tutaj to już jest cywilizacja. Jak na Krupówkach, prawie Polbruk. I proszę, jest zapora. Są Kuźnice. No i Kuźnice. I dziękuję za uwagę. Do następnego.